Kiedy patrzyłem na to wszystko, czy właściwie czytałem o tym wszystkim, co zostało podjęte, zaprojektowane w tym okręgu wyborczym, a dotyczy to szkół, w tym także tej szkoły, w której jesteśmy, szpitali, obiektów sportowych, kolei, dróg, dróg wodnych, bo pogłębienie Noteci, wreszcie nawet utylizacji odpadów, jeszcze innych spraw, to zastanawiałem się nad tym, jak to wspólnie określić. Jak wspólnie określić te wszystkie przedsięwzięcia wspierane przez rząd, choćby wspomnę o drogach, także o tych drogach lokalnych, bo przecież mowa była przed chwilą i o drogach lokalnych, i o drogach krajowych, S dziesięć, S jedenaście. Jak spojrzeć na to przedsięwzięcie, które dzieje się tutaj, w tym okręgu wyborczym, ale które dzieje się także w całym naszym kraju? Otóż to jest realizacja pewnego planu, wielkiego planu. Planu, który składa się zarówno z rzeczy mniejszych, takich jak na przykład budowa jednej hali sportowej, jak i tych przedsięwzięć ogromnych, jak choćby budowa polskiego wielkiego portu lotniczego, a właściwie centrum komunikacyjnego niedaleko Warszawy. Chcemy poprzez te plany, poprzez wsparcie biznesu na różne sposoby doprowadzić do tego, by Polska rozwijała się ciągle w dobrym tempie, w szybkim tempie, by różnica między naszą ojczyzną, różnica w poziomie życia, różnica w komforcie życia między naszą ojczyzną a tymi, którzy są na zachód od naszych granic, była ciągle redukowana, żeby w pewnym momencie, nie tak bardzo odległym momencie, ona została zredukowana do zera, żeby Polacy mogli mówić, żyjemy w takich samych warunkach jak ci, którzy zawsze od wieków żyli lepiej niż my. To naprawdę gigantyczne zadanie.
To gigantyczne zadanie, które jednak, to jest opinia także uczonych, uczonych z S G H, Czołowej Polskiej Szkoły Ekonomicznej, jest możliwe do realizacji. Za czternaście lat poziom przeciętny Unii Europejskiej, za dwadzieścia jeden lat Niemcy. A nasz pełen dynamizmu i znakomitych zdolności premier mówi, to będzie jeszcze szybciej. I to powinno być jeszcze szybciej. Ale kiedy mówimy o tym planie, to widzimy go inaczej niż ci, którzy przedtem, no, w gruncie rzeczy niczego nie planowali, ale przecież też mówili o rozwoju. Otóż ta zasadnicza różnica to jest traktowanie tego rozwoju jako czegoś, co dotyczy całego społeczeństwa, zarówno jeśli chodzi o podziały terytorialne, jak także jeżeli chodzi o podziały społeczne między różnymi grupami społecznymi. My chcemy, by korzystali wszyscy. Co więcej, my wiemy, że ten plan jest do zrealizowania tylko wtedy, jeżeli wszyscy będą z niego korzystali. On jest niemożliwy do zrealizowania w strukturze społecznej, którą budowano dotychczas, w strukturze społecznej, w której była grupa profitentów, nie mała może, ale mniejszościowa, i ta pozostała część społeczeństwa, która nie korzystała albo często ponosiła bardzo poważne, negatywne konsekwencje zmian, choćby bezrobocie. Otóż my ten model, model związany z postkomunizmem, a w ostatnich latach rządów P O i P S L-u z tak zwanym późnym postkomunizmem, całkowicie odrzucamy. Odrzucamy, bo był i głęboko niesprawiedliwy, i jednocześnie głęboko nieefektywny. Nie pozwalał na to, by nasz kraj wykorzystywał wszystkie swoje możliwości, by nasz naród wykorzystywał wszystkie swoje możliwości. Bo ten potencjał nagromadzony w ciągu ostatnich dziesięcioleci, ale także i ten wcześniejszy, bo i wcześniej też przecież jakiś potencjał był gromadzony, naprawdę jest bardzo poważny. Ale jeśli chodzi o te ostatnie trzydzieści lat, to choćby ogromny wzrost poziomu wykształcenia naszego społeczeństwa. To przecież jest ogromna siła, bardzo wielka siła. Ją trzeba wykorzystać. Ją trzeba, proszę Państwa, wykorzystać.
Po to, by pchnąć nasze społeczeństwo, nasz naród, Polskę po prostu do przodu. Ale powtarzam, tego się nie da zrobić tymi metodami, które były stosowane dotychczas. I tego w żadnym wypadku nie uczyni państwo teoretyczne, jak to nazwał jeden z prominentnych działaczy naszych poprzedników. Państwo teoretyczne może tylko szkodzić, może tylko szerzyć korupcję, może tylko prowadzić do gigantycznego okradania naszego kraju, a afera VAT-owska jest tego najlepszym dowodem. Bo to afera, której wymiar jest taki, że gdyby nawet te pieniądze przeliczyć na dolary według kursu walutowego, a nie według, nie według realnej wartości dolara, bo ona jest przecież dużo niższa, to ona by wstrząsnęła Stanami Zjednoczonymi, czyli największą gospodarką świata, a nie tylko Polską. I dlatego musimy budować ten nowy system. System rzeczywiście wolnej, rzeczywiście republikańskiej Rzeczypospolitej. Rzeczypospolitej równych i wolnych Polaków. I to jest nasz plan. To czynimy i chcemy czynić dalej. Chcemy to sfinalizować. Ale kiedy mówimy o naszej ojczyźnie, o jej przyszłości, to zawsze musimy sobie zadawać pytanie, a co będzie, jeśli chodzi o przyszłe pokolenia? Bo przecież pokolenia przemijają. Każdy, kto przeżył już trochę czasu, wie, jak ten czas płynie, jak wszystko, co było kiedyś, odchodzi i jak zbliża się ten moment, no, który każdego czeka, nawet tego najmłodszego. Krótko mówiąc, musimy dbać o przyszłość. Musimy dbać o przyszłe pokolenia. A to, niezależnie od innych przyczyn, oznacza, że musimy dbać o polską rodzinę. Ta monogamiczna rodzina oparta na związku jednej kobiety, jednego mężczyzny jest fundamentem naszej cywilizacji, najbardziej życzliwej człowiekowi cywilizacji w dziejach świata, cywilizacji chrześcijańskiej. I ona jest atakowana. Jest dzisiaj atakowana na różne sposoby.
I musimy ten atak odrzucić. Często, kiedy to mówię, to inni nawet spośród naszych przyjaciół mówią, no cóż, ale zapominasz o tych, którzy dzieci wychowują samotnie. Nie zapominam. Z pełnym szacunkiem odnoszę się do rodzin, w których mamy matkę i dziecko, czy dzieci, czy rzadziej, bo to jest dużo rzadziej, ojca i dzieci, czy też jedno dziecko. Powtarzam, to też są rodziny i niczego im nie odbieramy. Wiemy, jak różne powody prowadzą właśnie ku takiej sytuacji. Ale nam chodzi o pewien model, bo ten model jest dzisiaj odrzucany. Twierdzi się, że rodzina jest, można powiedzieć, sama przez się źródłem patologii, opresji, a w szczególności opresji kobiet i dzieci. Otóż nie, proszę Państwa, rodzina nie jest ze swojej natury instytucją opresyjną. Oczywiście może taką być, to się zdarza i temu się trzeba z całym zdecydowaniem, z całą bezwzględnością przeciwstawiać. Ale przede wszystkim jest tą komórką społeczną, która nie tylko przekazuje życie, ale także przekazuje podstawowe normy zachowania, normy kulturowe, normy cywilizacyjne. Można powiedzieć, zapewnia następstwo pokoleń nie tylko w sensie biologicznym, ale także w sensie kulturowym i społecznym. I to jest najistotniejsze. I dlatego jej bronimy i będziemy bronić. A atak, szanowni państwo, trwa. I co jest w nim najbardziej uderzające i można powiedzieć najbardziej niemożliwe do zaakceptowania, a nie chcę tu używać ostrzejszych słów. To jest atak na dzieci. To jest atak na dzieci, to jest próba ich seksualizacji od najmłodszych lat. To jest próba wyrwania ich rodzinie, podporządkowania ich kulturze, edukacji, na którą rodzina się nie zgadza. I my się nie zgadzamy i się nie zgodzimy. Jest taki zamysł funkcjonujący w naszym życiu publicznym, który ma już swoją nazwę od nazwiska pewnego pana. To jest tak zwany plan Rabieja. Najpierw związki, Jak one się nazywają? Partnerskie, no właśnie, partnerskie. <laughs> Później, proszę Państwa, małżeństwa homoseksualne, a w końcu adopcja dzieci. Czyli dzieci jako, można powiedzieć, przedmiot zabawy, przedmiot satysfakcji dla pewnych ludzi. Otóż nie, nigdy nie. Dzieci są podmiotem, dzieci muszą być chronione, dzieci są wielkim skarbem, największym skarbem narodu. Dziękuję. I nigdy się nie zgodzimy na tego rodzaju rozwiązania. Naszą propozycją dla Polski, dla Polaków jest budowa Polski republikańskiej, czyli wolnej, w której wolność obywatelska jest bardzo wysoko ceniona, jednocześnie Polski, która dąży do zrealizowania czegoś, co określiliśmy jako polską wersję państwa dobrobytu. Wolność oznacza tolerancję, także oznacza tolerancję dla innych poglądów i dla innych postaw niż tych, te, które jest, są akceptowane przez większość. I my tą tolerancję, i to jest nasza tradycja, bardzo głęboka tradycja polskiej kultury, także polskiej kultury życia publicznego, uważamy za coś bardzo ważnego. Zawsze podkreślamy i w żadnym razie nie mamy zamiaru z niej rezygnować. Najlepszy dowód. Mamy te marsze. One się nazywają, nie wiedzieć czemu, marszami równości, czy jakoś tam inaczej. Ale w każdym razie one są marszami właśnie L G B T pod bardzo silną ochroną policji, bo przecież tam dochodzi do aktów, których nie możemy zaakceptować. Obraża się uczucia religijne, obraża się je w sposób niezwykle drastyczny i to wcale nie rzadko, ale mimo wszystko są ochraniane. Są ochraniane przed tymi, którzy by chcieli użyć wobec nich siły. I na to się nie zgadzamy. To jest najlepszy dowód naszej tolerancji.
Ale to nie oznacza, że mamy zamiar afirmować poprzez państwo to, co nie jest możliwe do przyjęcia. Tego zamiaru nie mamy. Nie będzie małżeństw homoseksualnych. A tym bardziej, szanowni państwo, nie będzie adopcji dzieci. Natomiast będzie w Polsce wolność. Będzie w Polsce wolność. Wolność we wszystkich dziedzinach. Wolność nieograniczona także poprzez poprawność polityczną, bo ta poprawność polityczna już w różnych miejscach w Europie bardzo tą wolność ograniczyła. I to nie tylko przez to, co socjologowie nazywają represją rozproszoną, przez różnego rodzaju ostracyzmy, naciski na ludzi, ale także już poprzez represje administracyjne, a nawet prawnokarne. Krótko mówiąc, u nas tego nie będzie. Nie zmuszą nas do tego, żebyśmy przyjmowali tego rodzaju rozwiązania. Polska będzie wolnym krajem. Ale ponieważ ta choroba już do nas też dociera, już też dociera, no choćby ostatnio zawieszenie znanego profesora, wybitnego pedagoga, jednocześnie publicysty, to mogę powiedzieć jedno. Jeśli zwyciężymy te, w tych wyborach, to to się skończy. Wolność zostanie prawnie zapewniona. Nasze plany rozwojowe, determinacja Polaków, to wszystko, co czynimy dla grup, bardzo wielkich grup, bo to jest większość społeczeństwa pracujących. Minimalna pensja już niedługo trzy tysiące, na koniec dwudziestego trzeciego roku cztery tysiące. To wszystko jest, proszę Państwa, nie jakiś gest władzy wobec społeczeństwa, nie gest wyborczy. To jest, proszę Państwa, racjonalny plan zmierzający do tego, by ta choroba gospodarki, która się nazywa postkomunizm, gospodarka postkomunistyczna, a niektórzy mówią postkolonialna, żeby to się raz na zawsze skończyła.
Polska musi być krajem, gdzie gospodarka opiera się na wysokich technologiach, a nie na niskich płacach. Mój młody kolega zupełnie niedawno, dosłownie przedwczoraj w Słupsku mówił, że na przykład Rosja rozwijała się, bo już dzisiaj się nie rozwija, przez eksploatację ropy i gazu, a Polska poprzez eksploatację pracowników, poprzez eksploatację ludzi. Koniec z tym! I powtarzam, to nie jest przeciw komukolwiek. To jest za tymi wszystkimi, którzy chcą i potrafią pracować w różnych rolach społecznych, w różnych miejscach, ale powtarzam, chcą i potrafią, bo na takich ludziach opiera się rozwój każdego kraju i na takich ludziach musi się opierać także rozwój Polski. I teraz, proszę Państwa, na koniec, jaka jest stawka tych wyborów, tego, co stanie się trzynastego października? Otóż stawka jest bardzo prosta. Albo ten plan, który przyznacie Państwo w pierwszym okresie swojej realizacji się udał, bo uzyskaliśmy to, co w demokracji najważniejsze. Zrealizowaliśmy obietnicę i uzyskaliśmy wiarygodność. A nie ma wiarygodności, nie ma, przepraszam, demokracji bez wiarygodności. Żeby ten plan był realizowany dalej. My mamy ku temu środki i prowadząc właściwą politykę finansową i ograniczając różnego rodzaju mechanizmy okradania naszego kraju i dlatego, że mamy osoby, w tym premiera, które są dostatecznie wysoko wykwalifikowane, mogę powiedzieć na najwyższym światowym poziomie, żeby ten plan prowadzić do ostatecznego sukcesu. Ale zwyciężyć możemy tylko wtedy, jeżeli będziemy pracowali do jedenastego października północy, no bo wtedy kończy się okres wyborczy, zaczyna się cisza wyborcza. Trzeba przekonywać ludzi, trzeba do nich docierać. Nie można w żadnym wypadku się oszczędzać. To najważniejsze wybory od osiemdziesiątego dziewiątego roku. I dlatego proszę o tą pracę, proszę o ten wysiłek, o tą determinację, bo jeśli ona będzie, to z całą pewnością zwyciężymy.